Witam ze strony MiHashKO. Dzisiaj zrobimy szybki opening y, trzech boosterów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I wychodzi, proszę bardzo, idzie pierwszy pyk. To wiadomo, to wiadomo. Pierwsza karta, o, do góry nogami. Pawmot mam. Druga, nic specjalnego. Trzecia, też nic specjalnego. I tutaj już chyba wiadomo, co będzie. Niestety nic, nic ciekawego. I te dwie ostatnie to są zwykłe karteczki. Niestety, niestety, ale otwieramy następną. Otwieramy następną, zobaczymy, co, co z tego, co z tego wyjdzie. Proszę Państwa. Okej. Wiadomo, tego odstawiamy, tego odstawiamy. Pyk. Uuu. Toxtricity. O, Toxtricity. Przepraszam bardzo. Ten może być coś warty. Yy, dalej. Lipka. Średniawka. Wigglytuff. I tutaj ja już czuję, że o, Charmander. I to są już zwykłe, tak jak podejrzewam. Już jestem nauczony, że to są y, zwykłe Pokemonki. Ok. I szybko otwieramy trzecią. Co tutaj będzie? Proszę bardzo. Wiadomo, to otwieramy. To pierwsza rzecz. Uuu, proszę bardzo. Mega Gengar X. No, tego się nie spodziewałem. Zobaczymy, co jest dalej. No, mogłoby być coś lepszego. Sharkadet. I następne to są już, tak jak sądziłem, pewnie już tylko zwykłe Pokemony. Niestety, tak jak zwykle wiadomo. Ale zobaczcie, co wyszło z tego. Poza tym, ten może być coś warty, ale może jeszcze ten. Reszta, o, jeszcze może ta. No, jak na trzy boostery, całkiem nieźle. Dzięki, pa.